Siema widzowie, dzisiaj wbijamy ten pucharki na yy, Lili, bo dzisiaj kupiłem ją. Odblokowałem znaczy. No i wbijamy dzisiaj. Wbijamy na niej dwudziestą rangę, stara, postaram się wbić dwudziestą. To, to lecimy. Oczywiście zostawcie suba i lajka, bo lecimy po pie- sześćset sub- Ile ja mam? Po siedemset subskrypcji, bo lecimy po, po, bo lecimy po siedemset subskrypcji. Okej. Dobra, nie ma do mnie podjazdu. What the fuck? Dobra, rozpoczynamy na minusie. Widzę, że rozpoczynamy na minusie. Dobra, wolny środek. Pewnie peł- dużo osób ma już Lili. Hyra ma, Ekwak, Psychic. O, nie macie do nie podjazdu. Bo mam dziewięć power cubesów. O, ja szybko biegnę. Tu ktoś jest? O, tu jest Derylek.
No Bambik, take the L. Jest. Dziesiąta klasa. Ej, ja nie chodzę do dziesiątej klasy. Ja chodzę do czwartej. Nazywam się tak. Cenzura, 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 cenzura. Nazwisko, cenzura, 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 cenzura. Wiek, cenzura, cenzura, cenzura. Klasa, cenzura. <laughs> I nie umiem nią grać. Ej, minus dwa. Ej, mało. Aktualnie jestem na ulicy Tit. Aktualnie za niedługo będę wjeżdżać z ulicy I. No i będę grać w domu w na Robloxie w Reali Darwin. Widzowie, dzisiaj może o dwudziestej pierwszej nagrywam. Nie, znaczy no będę grać na Robloxie. Dzisiaj może o, o tak o dwudziestej pierwszej, około dwudziestej drugiej może będę grać yy, w Robloxa w Realistic Car Driving, więc będziecie mojej szansę mnie zobaczyć. Ja w Robloxie nazywam się tak. Wszystko z małej. Elo sześć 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 tyfy. I tak, taka Sigma, taki Sigma skin, heh. Nie no, nie mają typki do mnie podjazdu. Hop. Hop. Ej, no chodź tu. I, ale szczury tutaj są. No nie no, dziesięć pucharków mi brakuje. Nie, dwudziestu. Bo ja mam ekran. Poczekajcie, pokażę wam. Bo ja mam ekran pęknięty w tym miejscu. Nie, czekajcie, czekajcie. Ekran mam pęknięty w tym miejscu. Więc ja nie widzę, ile mam pucharków.
Ile? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Fuck! Nie, nie poddaję się. Powiedziałem, że wbiję dwudziestą, to wbiję dwudziestą. Ostatnia gierka na solo i zaraz będę wbijać może na zadanie. Albo nie, solo wolę. Asma. No fuck! Nie, nie, nie. Na dziesiątej randze, no sz... Kur... Kurde, bym sobie dyno, dynasraką zagrał. Bym sobie dynasraką zagrał. Bym sobie dynasraką zagrał. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, być the ball, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. And they run. Oh! Cristiano, Cristiano. Okay, Messi, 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 Anka Messi, Messi, Anka Messi, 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 fuck, fuck, what the heck?
What the hell? Mm, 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 mm. Ale nie no, że z takim... Ej, nie wiem, grasz zwykłą Lily? Czy może truskawkową? Nie, truskawkowa mi się bardziej podoba. Albo nie. Ku... Nie wiem. Szczerze powiem, ta i ta mi się podoba. Ale nie w sumie nie wiem, czy bym ją kupował za dwadzieścia siedem. Kupiłem ofertę za, za dwanaście złotych sto osiemdziesiąt gemów, nie? To trochę dużo. Ale... Niedługo będzie Godzilla na tym. Niedługo będzie Godzilla na, na tym, na kanale z moim kolegą. Team Ziomek. Z Team Ziomek będzie Godzilla. Czemu Lili nie ma trzech? Czemu Lili nie ma trzech otoków? Ale jestem akustyczny. <laughs> Jak ja mam grać z takimi lagami? Ja! W końcu! No, nie gadaj, że siedemnaście. O, nędzi, nędzicik, nędzicik, nędzik. Nie! No proszę was. No nie. No nie. No nie, no. Nie, nie, nie. Ja jestem załamie... Za... Załamałem się teraz. Za jakieś dwa lata wbiję dwadzieścia koła. Obiecuję. Będę mieć dwadzieścia koła kiedyś. Bardzo, ale to bardzo długo mi to zajmie, ale za to będę mieć może. A smr?
Ciekawe, czy jestem w polskiej topce Lily. No co on odwala? No debil. No i nie zrobił tego. No nie, no co za debil. No co za debil. Siap. Siap. Podaj, podaj! Brawo, ktoś normalny. Pierwsza normalna osoba. A jakaś osoba mnie ogląda, pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam tą osobę, która mnie tutaj ogląda. Kurde, nie dociąga do końca ekranu. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. <coughs> Jest! Nie, monet potrzebuję, potrzebuję. A, witam w drużynie Zuzona S.
Okej. Witam serdecznie. Witam serdecznie w mojej drużynie. No kurde, ty, całkiem dobre konto. <coughs> Pozdrowiony jest. Szkoda, że nie masz tych chromatyków. Ile? Dobra, nie wbijamy topkę. Chociaż topkę. O szlak. O szlak. O szlak. Czekajcie, bo mi tu... No. Fuck. Proszę. Proszę. Mam zamknięte oczy, mam nadzieję, że... Ja mam zamknięte oczy, proszę, żeby się coś działo. Dobra, ja gram na ślepo. Dobra? Tam, team, da. Nie, gdzieś po, po, pokręcę się. To nie tak. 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 Bo otwieram. O. No nie, no tylko nie ten smrodek. Fuck, ten smrod.
Czekaj! Bo nagrywam! Dobra, widzowie. Yy, będzie dru druga część wbijania topki na Lili, dobra? Będzie druga część wbijania topki na Lili, więc no. Żegnajcie, widzowie. Dobra, dokończę tylko tą grę i już kończę. Chyba kończę, widzowie, nara.